Siemanko wszystkim, witam was w kolejnym odcinku Wyzwań z widzami. Dzisiaj znowu gramy o vdolce. Ostatni odcinek tego typu, że wyzwanie jest takie samo jak było wcześniej. W kolejnym odcinku będziemy robić losowanie. Zaraz na starcie widzowie, którzy biorą udział w odcinku, sami wylosują sobie tryb, w jakim będą grać. Dzisiaj wiedzą dokładnie, o co chodzi, więc gramy pod przetrwanie. Osoba, która przeżyje najdłużej, zgarnia główną nagrodę. I potem wiadomo, za pierwsze miejsce jest 800, za drugie jest 500, za trzecie jest 300. Każdy leci samemu. Jeżeli będzie win i będzie remis, bierzemy pod uwagę ilość fragów. Wszystko jasne?
Tak.
Tak.
Oliwia. Jesteś z nami? Jesteś? Tak? Dobra. Dobra, lecimy. Każdy wybiera sobie inną miejscóweczkę. Od was zależy, czy będziecie ze sobą współpracować, czy nie. Tak naprawdę gracie przeciwko sobie, więc taktyka dowolna. Ja będę na dobieg, ale nie lecę z pustymi dłońmi. Pomagiar leży.
It used to be so simple. Haven't got a clue as to.
Dobra, to ładowane do dupy. Co jest Justyna? Justyna, czemu się nie odzywałaś?
Nie wiem, myślałem, że już żyję.
Ona w ogóle nie
Drużyna była na mnie.
A to czemu nie powiedziałaś? Ja bym się od razu szybko zabił, się na ciebie przełączył. A ty się ani nie odezwałaś, ani nic. Dobra.
Ja mu typa jakimś cudem żyję.
Saku łowi sobie rybki. Bartosz już ma jednego fraga, tak? Bartosz ma jednego fraga. Justyna niestety, ale poległa. Tym razem się nie udało. 300 fałdolców leci do ciebie.
Omygę coś wygram.
Lama by się przydała.
Lama by się przydała.
On jest.
On jest tu. Jak podejdziesz za blisko, no to cię zaatakuje.
Tak, właśnie widzę.
<laughs> Chyba kuloodporny. Dobra.
Smutno.
Ten motyw z tymi tańczącymi pomagierami <laughs> zrobili spoko. <laughs>
No.
Dobra, co tam u Saku słychać?
Do strefy trzeba iść.
Saku biegnie sobie do strefki.
Właśnie, ja też muszę.
Kawał drogi. No, Saku ma trochę dalej niż ty, nie? No i po drodze się klepią.
I don't know where I am, I don't know where you take me, I don't know where you take me. I just follow your trail and I'm losing your mind and I'm losing your head. Let me escape from this.
O!
Ech.
Kolejny typek. Nice. Piękna snajpa. Dobity, elegancko. Super. Saku ma już dwa fragi.
O, jakie to jest aktywne już.
Ładnie. Z 2 do 1. Co tam? Masz kolejnego fraga? No zobacz, to już mamy 2-2. Chłopaki chyba wychodzą z założenia, że zrobią wina i walczą na fragi. <laughs>
Jednak też będzie fajnie.
Dobra, tu ląduję.
Oczko, zostało wam 21.
Na wszelki wypadek włączę radio, żeby nie była zdemonetyzowana muzyka.
Strzały na blisko.
Coś tu dużo osób się bije.
U Saku jest spokój, a to u Bartka były strzały. Rozjedź go! Nice, rozjechany. <laughs> Pięknie.
Gdzieś jest następny. O, idzie tu.
Na dole jest, na dole, na dole. Dwa boty się klepały. Ja muszę z wami częściej grać. <laughs>
Znaczy taki normalny to ja nie jestem taki dobry.
No zobacz. No ja na dumie miałem dobrych typów, nie? A ty tutaj normalnie bociki.
U mnie nikogo nie widać.
On na moście zgarnął trzech. Już
No nie powiem, znaczy, nie powiem, że to trochę było takie niesprawiedliwe, że ja trafiam na botów.
jest 5 do 2.
Ech. Jakie to jest wysokie.
Beznadziejnie postawiona ściana w szczerym polu. To wskazuje tylko i wyłącznie na bota. Tylko w którą stronę bieg? <laughs> Pod mostem, pod mostem.
Jeden tam chyba dwójka płynie.
Z powrotem tam gdzie byli.
Idę ci pomóc, kolego.
<laughs> Idealnie, kolego. Idę ci pomóc, kolego. To będzie łatwy frag, to będzie łatwy frag.
No 105, czemu nie w głowę?
Bartek raszuje. Saku obija na daleko.
Ja będę dojeżdżał jak coś.
On tańczy?
Tańczy, tańczy. Dobra. Bartek ma kolejnego fraga.
Jezu, ja nie wiem, czemu ja jestem taki dobry.
Dostał na biało, ładnie.
Idę ci pomóc.
Czemu jesteś taki dobry? No wiesz, grasz z Saku, dobrało ci boty. <laughs>
XD.
Smutne, ale prawdziwe.
Nie no, gracie ze mną, ale ci zabrał fraga po chamsku, nie?
Nie.
Nie, ja nie zabrałem już.
Dobra, wyjaśniona. A to było chamskie.
Tam zrobię te fragi. Ale chyba słyszę. O, jest kolejny ochotnik.
Co? Ja chcę takich botów. Przecież koleś stoi na wzgórzu i strzela do choinki.
Ktoś mi ukradł.
Cieszę się z tego powodu.
<laughs>
O, chyba plecy.
Z tyłu. No, no, plecy, plecy, plecy.
O, plecy.
To już nie są boty. To już nie są boty.
Jo,
Teraz pokaż co.
Jezu, jak mnie zespamił.
Pokaż co umisz. Saku próbuje na daleko.
Możesz wziąć tego fraga.
Biało. Jeszcze jeden strzał.
Ile on dostał?
Zostało mu ze 2-3 HP. Ej, no co ty?
Co?
Kolejne 30 na biało? Co jest?
Nie, oni się leczą bandażownicą.
Wreszcie.
Chyba mają jakiegoś duosa.
Ale nie było słychać bandażownicy.
No są bandażownicy.
Widziałeś? Ej, z pompy na daleko walną. No co za bot.
Gdzie on jest?
Na samej górze.
Gdzie on jest? A, na samej górze.
Jeden osłania, a jeden poszedł leczyć.
Masz jakieś poteczki, kolego?
Nie masz.
Jakbyście mieli jakieś nejdy do środka wrzucić.
Dziękuję.
Ej, on ma bronię Duma.
Mają bronię Duma, uważajcie.
Kurde, ej, bo oni się podniosą. No nie, nie wierzę.
No, no, no.
Sorry.
Nie, nie, dzięki, dzięki. Nie, nie, nie.
Nice.
Nie, dobra, przegrałem już to.
Dobra, wygrałeś.
Muszą go dobić? A.
Gratuluję.
Zostało ci 4. Jak zrobisz wina, masz jeszcze 500 w bonusie.
Tak?
No.
Dobra, to jest.
Co?
Nie oglądałeś odcinka?
Oglądałem, ale nie wiedziałem. Nie mam pojęcia.
No na koniec dostali za wina 500.
Będzie mi smutno. To chyba nie jest cały oddział.
Nie, oni są osobno. Ale laser w locie.
Nie no, jeśli on to zrobi, będzie mi smutno,
O.
Nie strzeliła mi pompą.
no serio.
Widziałeś, jak ci zatańczył? Czy ty to słyszałeś? Tak.
Ech, tak.
Odechce mu się tańczyć. 9-7, nice.
Gratuluję. Dobra, to już
Zaraz kolaps poleci, złaź, bo poleci kolaps. Zobacz, jeszcze twoją kartę jeszcze ci kartę podniósł tej, no zobacz jaki.
Wezmę twoją kartę na pocieszenie.
Dobra, zostało ci...
No już się możesz nie odrodzić, wiesz?
Pod tobą są. No zobacz.
Nie no, typ zrobił no.
Dwóch?
Że dostał na biało. Nice.
Ja, nie, on... Gratuluję wina.
Pięknie. 1 na 1 zostało.
A, był jeszcze jeden, myślałem, że to koniec.
Jeszcze jest jeden. Gdzieś jest jeszcze jeden skitrany. Tylko pytanie gdzie?
Ale ty masz mityczną broń i wygrałeś.
Ale czemu tutaj potek nie ma, no?
GG. Ja miałem. Nie ma po moim lucie?
No to oni je zużyli chyba.
Pewnie wypili już.
Dziwne.
Dobra.
Ciekawe, gdzie są rękawice.
Gdzie jest hop?
Mało matsów mam.
Dobra, chyba tylko mityczna broń ci wystarczy.
No uważaj. Musisz oszczędnie. 3000 to jest dość mało. Co ty gadasz? Odrobinkę wyżej by się zdziwił.
Dobra. Dobra, daj mu te vdolce, chłopie.
Idę mu oddać wina. Nie no, żartuję.
Ile masz?
Może jeszcze jak ja zginę od niego, to będzie mi smutno.
1300.
Przestań, wiedząc, że 1 na 1 on jeszcze po dropa poszedł.
Nie. Szkoda, że chociaż nie fragami jakoś to nie rozstrzygnęliśmy.
Gdzie on jest?
Nejdy. Hop się nawet nie buduje.
Dobra, wiem, to jest.
Hop, co się nie buduje.
To jest bot. To jest chyba bot.
Serio? Mogłeś mu oddać wina. Naprawdę mogłeś mu oddać wina.
Bot. Serio?
Nie no, powaga, nie no
Smutno mi się zrobiło.
ja was dodaję do ulubionych, ja z wami częściej grywam. <laughs> Co to było?
Ja nie wiem.
Nie, no dobra, gratuluję.
Ze wszystkich botów ten jeden został.
I
Oliwia 300, Bartek 500, Isaku 800 plus 500 za wina masz 1300.
No gratuluję, gratuluję ci. 1300, nice.
Zgadza się? Gratuluję.
zgadza się.
Zgadza się.
Dzięki.
Dobra, to by było na tyle. Dzięki wszystkim, dzięki chłopaki za gierkę. Jeszcze raz gratuluję. Możecie kogoś pozdrowić, nie wiem, psa, kota, rodziców, kogokolwiek chcecie.
Pozdrawiam mojego pieska i Grace'a.
Uzdrawiam mojego pieska i wpadnijcie na Discorda.
<laughs> Okej. Dzięki wszystkim, trzymajcie się i na razie.